Witam serdecznie, z tej strony Kaspsinio, a w dzisiejszym odcinku przechodzę do analizy jednej z najpiękniejszych i najciekawszych partii szachowych, które kiedykolwiek zostały rozegrane. Partia ta została rozegrana w roku 1852, jest to historyczna perełka i grają tutaj tacy szachiści jak Adolf Anderssen, czyli pierwszy nieoficjalny mistrz świata, oraz Jean Dufresne, który napisał wiele książek szachowych i sam był również bardzo silnym arcymistrzem. Już od pierwszych momentów gry wiemy, że to będzie zacięta walka i bardzo agresywna batalia. Tutaj w tym momencie Adolf Anderssen rozpoczyna tę partię ruchem E4, na co przeciwnik odpowiada E5, mamy skoczek F3, skoczek C6, podstawowa linia, jaką powinniśmy grać, <clears throat> i goniec C4. To jest partia włoska. W tym momencie mamy goniec C5, oczywiście to jest wszystko podstawa i już w tym momencie na posunięciu czwartym bardzo ciekawe zagranie, a mianowicie B4. B4, czyli gambit Evansa, oddanie pionka z B za możliwość pchnięcia C3 oraz D4. Tak też się dzieje, w tym momencie mamy goniec bije B4 i C3. Goniec A5, odejście gońca z podbicia, oczywiście pionka, również również można grywać goniec E7, tutaj powrót, to jest pozycja 0, jak widzicie pasek pokazuje kompletnie równą pozycję, natomiast w tym momencie mamy goniec A5 i D4, oczywiście pchnięcie do centrum. I ten pionek na C jest związany, więc nie musimy się obawiać o żadne odbicia, ponieważ nadal stoi król w centrum, dlatego w tym momencie cały czas to jest wszystko teoria E bije D4 i roszada. To jest w tym momencie bardzo agresywne zagranie, ponieważ jak widzicie czarne w tym momencie są aż dwa piony do przodu. I w tym momencie roszada i D3. D3 to już jest, daje kompletnie równą pozycję. Jest to dosyć niepopularny ruch, bardzo mało partii jest rozegranych właśnie w ten sposób. Tutaj plan jest, że czarne chcą oddać tego pionka, ponieważ zazwyczaj po tym ruchu powinniśmy zagrać skoczek F6 i spodziewać się hetman B3 z atakiem na punkt F7. Natomiast, tak jak już mówiłem, tutaj zagrane zostało D3, tutaj czarne chcą zmusić białego do stracenia tempa ruchu na zbicie tego pionka, natomiast białe się tym kompletnie nie przejmują i nadal grają hetman B3. Tutaj jest groźba zagrania na F7. I ta groźba zagrania na F7 jest silniejsza niż komukolwiek by się wydawało. To nie jest tylko oddanie pionka, to nie jest tylko zbicie jednego pionka, ponieważ gdyby w tym momencie czarne zagrały taki głupi ruch jak na przykład A6, przepraszam, to zostało zagrane w partii, jeżeli by zagrały A6, to mamy w tym momencie, zobaczcie jaką ogromną przewagę. I wygrywająca linia to po prostu koniec bije F7, Król powinien iść na F8 i w tym momencie mamy goniec bije G8 i zobaczmy, że tutaj białe, czarne nie mogą nawet odbić tego skoczka, ponieważ gdyby czarne tutaj odbiły to wieżą, to w tym momencie mamy skoczek G5 i czarne muszą oddać hetmana, ponieważ jeżeli tego hetmana nie oddadzą, tylko tutaj grozi mat w tym momencie, więc jeżeli spróbowałyby uciec tym królem, na przykład na E7, w tym momencie mamy siatkę matową, to jest mat W8. Ale tutaj hetman F7, szach, król D6, goniec F4. W tym momencie należy zasłonić się skoczkiem na E5, to jest jeszcze jakikolwiek ratunek. Jednak w tym momencie hetman D5, król E7, hetman bije E5, król F8, skoczek bije H7, król F7 i hetman D5 mat. Jak widzimy, ten skoczek był. Nie, przepraszam, to nie jest. W tym momencie mamy jeszcze król E8, natomiast teraz bicie wieży, król E7, goniec G5. Tutaj już jest, widzimy, zamykany kompletnie król i po król D6. Finalnie hetman D5 jest matem, także nie wolno po tym ruchu tego, przepraszam, tutaj jakieś mam problemy, także nie wolno po tym ruchu hetman B3 zagrać głupiego ruchu w postaci H6, bo ta groźba goniec bije F7 jest po prostu zbyt silna. Tutaj mamy hetman F6, najlepszy ruch w pozycji i E5. Tutaj wykorzystują już teraz możliwości białe, że mogą pchać te piony z centrum, ponieważ jeżeli skoczek E5, to już przegrywa, widzicie tutaj pasek. Mamy linię wieża E1, D6, goniec G5 i właśnie goniec G5 jest tym głównym ruchem, ponieważ to już nie pozwala temu hetmanowi ciągle pilnować tego skoczka i po odejściu hetmanem na G6 na przykład mamy skoczek bije E5 i pozycja jest wygrana. Jeżeli czarne by odbiły, to mamy wieża bije i wygrywamy po prostu gońca bez żadnego problemu, a w ogóle pozycja już jest kompletnie przegrana, jak widzicie pasek. Także po tym ruchu hetman mamy zagrane po E5 mamy hetman G6, w tym momencie wieża 1. Wieża 1 to jest dobry ruch, po prostu ustawienie wieży na jednej linii z królem. W tym momencie goniec G, skoczek G7 i goniec A3. Goniec A3 tutaj <clears throat> atakowanie, tak naprawdę po prostu kładzenie presji na tym punkcie. No i w tym momencie powinna zostać, przepraszam, w tym momencie mamy B5. B5. No B5 to jest taki średni ruch, troszeczkę daje przewagę białemu, aczkolwiek to nie za dużo.
No po prostu to jest takie... Czarny tutaj nie lubi presji na punkcie F7. On chciałby postawić swojego hetmana lepiej, no ale nie może, bo punkt F7 cały czas jest pod atakiem, więc on chce zmusić albo hetmana, albo gońca do zbicia tego pionka. Tak też się dzieje, mamy hetman bije B5 i wieża B8. Też czarne tutaj mogą sobie teraz pozwolić na zaaktywowanie tej wieży na B8, która jest broniona oczywiście przez skoczka. Hetmana 4, białe odchodzą i goniec B6. I w tym momencie mamy po prostu skoczek B, D2. Jak najbardziej wszystkie logiczne ruchy. I w tym momencie mamy goniec B7. Goniec B7 jest złym ruchem. Tutaj czarne zapominają o jednej z trzech najważniejszych priorytetów szachowych, czyli oczywiście pionków w centrum, figur rozwiniętych i królu bezpiecznym. Ten król bezpieczny w tym momencie jest bardzo ważny. Roszada jest tutaj najlepszym ruchem tak naprawdę. Daje praktycznie równą pozycję, jak widzicie, z lekką przewagą białych, aczkolwiek białe zawsze mają lekką przewagę. No natomiast tu w partii padło goniec B7. <clears throat> I teraz mamy skoczek E4. Skoczek 4 idealnie wykorzystują sytuację, tutaj umieszczając skoczka na jak najlepszym polu. Spójrzcie, ile pól pilnuje teraz ten skoczek. I w tym momencie mamy pierwszy kulminacyjny moment i błąd w partii. Hetman F5. To jest ogromny błąd. Jak widzicie, w tym momencie tak naprawdę komputer i porządny arcymistrz powinien ugrać tę partię z taką przewagą, jaką widzimy tu na pasku. Natomiast co tutaj było lepsze? Tutaj trzeba było grać po prostu D2. D2 zmusza tak jakby tego któregoś skoczka do zbicia tego pionka, ponieważ no nie chcemy odchodzić wieżą, to jest strata ruchu, ta wieża stoi dobrze, a i mimo wszystko jest pod atakiem, więc to zmusza po prostu skoczka do cofnięcia się. I wciąż białe mają o wiele lepszą pozycję, no aczkolwiek jest ona dosyć do utrzymania. Natomiast, no i tutaj mogłaby paść jeszcze roszada. I po roszadzie wszystko jest gitara. Natomiast po tym ruchu skoczek E4 mamy hetman F5. I teraz, no to nie jest dobre, ponieważ białe idealnie wykorzystują moment i biją pionka na D3 gońcem. I z jaką to jest ideą? A mianowicie to jest ideą grania skoczkiem z odsłoniętym atakiem do hetmana. Także na przykład jeżeli by teraz zagrały roszadę, to widzicie, już kompletnie przegrywa, no to teraz oczywiście wiemy, co gramy, ale dla tych, co jeszcze nie wiedzą, to chwila dla pomyślunku. Oczywiście gramy najzwyklejszy skoczek F6 szach. I teraz jest atak do hetmana, więc hetmanem nie wolno nigdzie odejść, bo jest szach, więc jeżeli odejdą królem, no to po prostu lejemy hetmana. Natomiast jeżeli zbiją hetmanem, to oczywiście pionek pilnuje tego punktu, bijemy pionem, no i w tym momencie jesteśmy do przodu o całego hetmana.
kompletnie wygrane. Także po goniec D3 mamy hetman H5. Widzicie, znowu kolejne ruchy. Tutaj czarny marnuje dużo ruchów tym hetmanem. Tutaj najpierw znalazł się na F6, potem na G6, no i potem ten błąd na F5 i finalnie znajduje się na H5. Ale no, co zrobić? Skoczek F6 i to jest pierwsze poświęcenie, bardzo dziwne, ponieważ tutaj komputer pokazuje skoczek G3 na już kompletnie wygraną. Tutaj zmuszając tego hetmana do iścia jeszcze dalej, jeszcze mniej agresywnie i w tym momencie możemy nawet grać goniec na C1, w tym momencie atak i ten hetman, uwierzcie mi, ale zostanie wkrótce złapany albo po prostu tak zepchnięty, że nie będzie już więcej uczestniczył w tej partii. Dlatego po tym ruchu, natomiast po tym ruchu właśnie hetman H5, dziwne poświęcenie, skoczek F6. I to tak naprawdę daje szansę czarnemu na powrócenie do gry. Ponieważ w tym momencie oczywiście pod atakiem jest hetman i król, więc trzeba bić skoczka. No, więc mamy G bije 6, E bije F6 i w tym momencie oczywiście ten skoczek już jest stracony, pionek zawsze będzie mógł go odbić. Jak wiemy, że skoczkiem nie wolno się ruszyć, bo stoi tu wieża i król. Dlatego mamy wieża G8, najlepszy ruch w pozycji, i wieża G8 to jest bardzo sprytny, ponieważ ten ruch grozi hetman bije F3. Jak widzimy, ta wieża w tym momencie bardzo dobrze stoi z królem na jednej linii. I ten pionek już jest tak naprawdę nic nie robi. Ten pionek już nie broni tego skoczka. Więc groźbą jest hetman bije F3, a w następnym planie hetman bije G2 z matem. Ale czy do niego dojdzie? No właśnie, przekonajmy się. Wieża AD1. I wieża AD1 to jest ruch, który został rozpatrywany wiele razy, ponieważ jak widzicie, białe miały kompletnie wygraną pozycję. Teraz jest remis. Tylko niestety czarne mają tylko jeden dobry ruch. Jeden, jedyny ruch, który pozwala utrzymać tę pozycję i grać. Pomimo tego, że pozycja dla czarnego i tak jest bardzo ciężka, tutaj wieżę, ten pionek na F6, no pozycja jest ciężka, aczkolwiek czarne są figury do przodu. Trzeba to wiedzieć. No i w tym momencie chwila dla Was. Dam Wam tę chwilę, żebyście przeanalizowali i pomyśleli, co tutaj grać, żeby utrzymać tę pozycję. Także dla tych, co może przemyśleli to, osobiście uważam, że jest to bardzo trudny ruch do znalezienia. W partii Dufresne zagrał hetman bije F3. W tym momencie to przegrywa kompletnie partię. Natomiast bardzo podobny ruch z pozoru, hetman H3 daje, no to jest najlepszy ruch, to po prostu daje kompletnie równą pozycję i pozwala utrzymać tę grę. Dlaczego? Ponieważ ten hetman, jaka jest różnica pomiędzy hetman H3 i hetman F3? No tak naprawdę to jest to samo, wydaje się. Nie, bo ten hetman H3 nie dosyć, że grozi matem, tak samo jak tu. Co prawda ten leje jeszcze figurę, więc jesteśmy figurę, będziemy już wtedy dwie figury do przodu.
No ale ta wieża AD1 to była pułapka, na którą niestety Dufresne się złapał. Chodzi o to, że hetman H3 broni punktu D7. A po zagraniu hetman bije F3, no niestety tego punktu D7 już tutaj hetman nie broni, jak widzimy. I wykorzystuje to pięknie Anderssen, grając hetman bije E7. W tym momencie skoczek odbija, no to jest kolejny błąd, ponieważ tutaj trzeba było odejść, ale to i tak już nic nie zmienia. Tutaj mamy kompletnie wygraną pozycję tak naprawdę. Tutaj można nawet oddać wieżę i po biciu mamy na przykład takie rzeczy. To jest mat już w pięciu w tym momencie, widzicie pasek. I oczywiście każdy arcymistrz by to znalazł. Na przykład teraz po odejściu mamy tutaj najzwyklejszy goniec. Tutaj w tym momencie trzeba odejść i w tym bijemy to. I to jest już mat w trzech oczywiście. Tutaj teraz w tym momencie jest szach z odsłony dla króla, trzeba to zbić. Hetman bije D1 po odbiciu hetmanem. Teraz muszą odejść czarne. W tym momencie hetman D7 jest mat. Także to już to przegrywało tutaj odejście królem. Natomiast po hetman bije E7, wieża bije E7, mamy skoczek bije E7. Natomiast to niczym nie pomaga, jak widzicie, pasek jest w tym momencie również pokazuje mata, wy tego nie widzicie, ale to jest mat w czterech tak naprawdę. Czyli widzicie, czarne grożą matem, a jednocześnie same dostaną za chwilę mata. A wiecie dlaczego? Tak jak już mówiłem, ten hetman tutaj na H3 bronił punktu D7. I teraz chwila dla was. Jeżeli macie czas, wiem, jest niedzielne popołudnie, jest już ciemno, więc na pewno nigdzie nie zamierzacie wyjść. No nie wiem. Ale może siądziecie zaraz do herbatki z całą rodzinką i przeanalizujcie tę pozycję i znajdźcie mi tutaj mata w czterech. Albo przynajmniej pierwszy piękny ruch, który wygra tę partię. Także jeżeli to zrobiliście, to świetnie, znaczy, że chcieliście znacznie poprawić swoje możliwości w wygrywaniu pięknych partii, a jeżeli po prostu chcecie zobaczyć, jak potoczyła się ta batalia, to hetman bije D7. To jest właśnie ruch, który wygrywa. Dlaczego? No hetman bije D7, no musi tak być. I o to chodzi, że gdyby hetman stał tutaj H3, to on broniłby tu. Hetman bije D7 nie miałoby żadnego sensu, bo po prostu hetman zbiłby tego hetmana. Natomiast w tym momencie trzeba tego hetmana bić. No jeżeli odejdą czarne, no to w tym momencie mamy goniec bije E7 albo hetman bije E7 mat. Jak widzicie, ten pion tutaj broni pola G7, a wieża na G8 również stopuje króla przed ucieczką.
Dlatego tego hetmana trzeba zbić, czarne go zbiły i w tym momencie jeszcze raz musicie pomyśleć, jeżeli znaleźliście hetman D7, to jeszcze fajniej, gdybyście znaleźli kolejny ruch, który wygrywa. Bowiem ideą tego ruchu było sprowadzenie tu króla pod maskę wieży i gońca. W tym momencie trzeba dać podwójnego szacha. Tylko czy dać go na F5, czy na B5. Podpowiem, że jeden ruch wygrywa, a drugi przegrywa partię. Także bardzo ważny, kulminacyjny moment. No więc jeżeli stwierdziliście, że dokończycie tą kalkulację, to jedynym ruchem, który zapewnia wygraną, jest goniec F5. Dlaczego goniec F5? Zaraz do tego przejdę. Natomiast goniec B5 przegrywa. Jak widzicie, widzieliście ten pasek? Białe mają cały pasek zapełniony, przepraszam, i nagle po goniec B5 to czarny wygrywają. Dlaczego? Ponieważ w tym momencie oczywiście nie wolno iść na C8. Na C8 to znowu pasek wariuje, bo dostajemy matę dwoma gońcami, piękny mat. Dlatego, ale czarne mogą uciec i to jest ten problem, że w tym momencie nie ma już mata, ponieważ nawet jakieś szachy, czarne sobie biją pionka na F6 i one uciekną tym królem i go nie zamatujemy. Jak widzicie, w tym momencie czarne wygrają, no bo po prostu są hetmana i mnóstwo materiału do przodu. Są hetmana, przepraszam, hetmana, skoczka i całą wieżę do przodu, także no to jest wygrana. Dlatego jedynym ruchem, który wygrywa, jest oczywiście goniec F5. Dlaczego? W tym momencie nie działa taka sama ucieczka. Mamy dwie opcje. Tak zostało zagrane w partii, hetman na E8. Natomiast jeżeli zagrałyby hetman na C6, w tym momencie to mat w jednym. Widzicie mata w jednym? Oczywiście. Piękne dwa gońce tutaj matują króla na tych dwóch przekątnych. Dlatego w tym momencie odeszły czarne tym hetmanem na 8. Natomiast teraz znowu jest to mat dwóch i ten bardzo podobny do tego, co przed chwilą pokazałem. Dwa gońce po prostu masakrują czarnego króla. Tutaj odszedł na F8, ale czy odejdzie na F8, czy na D8, to nie ma żadnego znaczenia, po prostu bijemy to gońcem. I to jest właśnie koniec tej pięknej, nieśmiertelnej partii, która została rozegrana w 1852 roku i pierwszy mistrz świata naprawdę tutaj pokazuje klasę, matując swojego przeciwnika z dwoma gońcami i wieżą, gdzie przeciwnik sam grozi matem, wieża tutaj wisi, ale spójrzmy na tego króla. Ten król. No i mówię, tutaj zapomniał o roszadzie kompletnie Dufresne, tutaj trzeba było roszować już dużo wcześniej. No ale niestety nie ma pięknej partii, gdy nie ma żadnego erroru. No i dziękuję za oglądanie, to była właśnie ta przepiękna partia, z którą chciałbym się z wami podzielić. Możecie zostawić lajka, komentarz, a także ocencie, czy podobają wam się takiego typu filmy i czy wam pokazać więcej takich historycznych perełek. Dziękuję i mam nadzieję do usłyszenia.